Szczęść Boże. Zapraszam, stanowczo zapraszam do Szczecina. W najbliższych dniach dwa ważne wydarzenia. 24 października w piątek o 18:00 spotkanie z panami doktorami Ozdykiem i Piskorskim. Panowie doktorzy, akademicy, uczeni, badacze przeszłości i współczesności będą mówić o tym, dlaczego nie należy wpychać Polski w nie naszą wojnę. Pan doktor Sławomir Ozdyk i pan doktor Mateusz Piskorski spotkają się z państwem w Collegium Salesianum przy ulicy Świętego Jana Bosko numer 1 o 18:00, w piątek 24. A 2 dni później w Szczecinie, tym samym Szczecinie, marsz Polska za Pokojem o godzinie 11:00 wyruszy z Placu Armii Krajowej od Urzędu Miejskiego. A więc 26 niedziela, marsz Polska za Pokojem. Wojny tu nikt nie chce, a żeby lepiej rozumieć, dlaczego maszerujemy, po co i skąd i dokąd, 2 dni wcześniej, czyli w piątek 24 spotkanie z panem doktorem Ozdykiem i panem doktorem Piskorskim na temat aktualnej sytuacji geostrategicznej, bezpieczeństwa wewnętrznego i międzynarodowego Polaków. Stanowczo zachęcam, zapraszam, namawiam. Wszyscy do Szczecina. Z Panem Bogiem.